Przeprowadzę terapię na pobudzenie pola energetycznego w przypadku komórek nowotworowych dla uaktywnienia procesów samouzdrawiania, samouzdrawiania i wzmocnienia zdrowych komórek. Terapię rozpocznę od zestawu kamertonów Energia jeden dla wstępnego oczyszczenia i podenergetyzowania ciała. Terapię przeprowadzamy dwa razy dziennie i rozpoczynamy w następujący sposób. Uaktywniamy kamerton i prowadzimy od głowy ruchami falowymi. Zatrzymujemy się na wysokości śledziony i wątroby i dalej ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Na chwilę przystajemy przy śledzionie i przy wątrobie i dalej ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. W ten sposób przeprowadzamy terapię zawsze z rana. Następnie dźwięk D dwieście osiemdziesiąt osiem herców. Następnie dźwięk E trzysta dwadzieścia herców. I prowadzimy od głowy ruchami falowymi. Zatrzymujemy się na chwilę na śledzionie i wątrobie i dalej ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Prowadzenie terapii w ten sposób powoduje, że w przypadku komórek rakowych zawsze jest około trzech procent komórek pierwotnych, tych, które powodują w ogóle raka. I prowadzenie w ten sposób powoduje, że te komórki mają utrudnione zadanie, jeśli chodzi o przerzuty. Następnie kamerton dźwięk F trzysta czterdzieści jeden przecinek trzy herca.
I zawsze po cztery uaktywnienia. Następnie kamerton dźwięk G trzysta osiemdziesiąt cztery herce. Następnie kamerton dźwięk A czterysta dwadzieścia sześć przecinek siedem herca. Następnie kamerton dźwięk H czterysta osiemdziesiąt herców. Ruchami falowymi zatrzymujemy się na śledzionie i wątrobie i dalej ruchami falowymi wzdłuż całego ciała. Kamerton uaktywniamy najlepiej o drewno. Najlepiej jeśli jest to brzoza. Jest to nie za twarde, nie za miękkie drewno. I następnie dźwięk C pięćset dwanaście herców. I terapię kończymy kamertonem D N A pięćset dwadzieścia osiem herców.
I terapię kończymy zestawem kamertonów Energia jeden z mosiądzu. I w ten sposób przeprowadzamy terapię zawsze z rana. Po południu przeprowadzamy terapię trochę w inny sposób, tak aby wzmocnić cały układ odpornościowy, także układ limfatyczny. Terapię przeprowadzę zestawem kamertonów skali C-dur od dwieście pięćdziesiąt sześć herców do pięćset dwanaście i na końcu zakończę kamertonem D N A pięćset dwadzieścia osiem herców, ale terapię przeprowadzę zestawem kamertonów z mosiądzu. W przypadku, gdy mamy, y, kamertony aluminium, magnez i krzem, przeprowadzamy takim samym zestawem. Jeśli mamy dwa zestawy, to rano przeprowadzamy zestawem z aluminium, a wieczorem zestawem, y, z mosiądzu. I prowadzimy w następujący sposób. Uaktywniony kamerton prowadzimy wzdłuż nogi i wychodzimy wzdłuż, y, na śledzionie. Następnie prawa noga, wychodzimy na wątrobie. Lewa ręka do szyi wzdłuż całego ciała i kończymy na śledzionie. Prawa ręka do szyi wzdłuż całego ciała i do wątroby. Następnie zaczynamy od głowy za uszami do szyi wzdłuż całego ciała i wychodzimy na śledzionie i z prawej strony wzdłuż całego ciała i wychodzimy na wątrobie. Zmieniamy muzykę na dźwięk D, dwieście osiemdziesiąt osiem herców i w podobny sposób uaktywniamy wzdłuż nogi do śledziony, następnie prawa noga ruchami falowymi do wątroby, następnie lewa ręka, prawa ręka wzdłuż całego ciała do wątroby, od mózgu wzdłuż ciała do śledziony, wzdłuż ciała i do wątroby. Następnie kamerton, dźwięk E, trzysta dwadzieścia herców.
I lewa noga do śledziony, prawa noga, lewa ręka wzdłuż całego ciała i wyjście na śledzionie, prawa ręka do wątroby i wzdłuż całego ciała wyjście na śledzionie i prawa strona wzdłuż całego ciała wyjście na wątrobie. Następnie dźwięk F trzysta czterdzieści jeden i trzy herce i zawsze w ten sam sposób. Kamerton prowadzimy zawsze z lekkimi, falowymi ruchami. Następnie kamerton dźwięk G trzysta osiemdziesiąt cztery herce, dźwięk A czterysta dwadzieścia sześć przecinek siedem herca, dźwięk H czterysta osiemdziesiąt herców i następnie kamerton dźwięk C pięćset dwanaście herców. I terapię kończymy kamertonem D N A pięćset dwadzieścia osiem herców.
Terapię prowadzimy zawsze w ten sam sposób i w przypadku każdego rodzaju komórek nowotworowych. Tu chodzi bardziej o, o to, aby komórki pierwotne nie miały możliwości gdzieś schowania się, ukrycia i także jeśli chodzi o wszelkie przerzuty, tak aby dosięgnąć dźwiękiem wszelkie możliwe komórki nowotworowe, z którymi organizm sobie nie poradził. I terapię kończymy zestawem kamertonów z mosiądzu, kamerton zestaw Energia dwa.